Dobra.
No proszę bardzo. Lejek mamy na kabanosa, 12, najcieńszy, farsz z szarpaka.
Już?
Proszę bardzo. Dalej, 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 śmiało.
Nic nie ma.
Dalej, bo się odpowietrzyło. Tam jest mały, sam jest około kilograma.
Co jest?
Odpowietrza się.
Koniec.
Wyjedź do góry. Tak, ściąg, kochanie, korbę. Zresztą mnie tu nie ma. Macie sobie dać radę sami. No. Ślicznie dziękuję.